Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj przygotujemy śledzie w sosie musztardowym. Zapraszam do oglądania. Będziemy potrzebować 4 filety śledziowe, jedną cebulę. Cebulę rozkrawam w pół i kroję w piórka. Następnie sparzam ją przegotowaną wodą. Do sparzonej i odcedzonej cebuli dodaję 2 łyżki śmietany, 2 łyżki majonezu, jedną łyżeczkę musztardy stołowej, 3 łyżki musztardy francuskiej, płaską łyżeczkę curry i łyżeczkę miodu. Całość doprawiam solą i pieprzem ziołowym. Łączę wszystkie składniki. Tak prezentuje się nasz sos. Następnie filety śledziowe rozkrawam w pół. Układam na talerzu i polewam sosem. Nasza potrawa jest już gotowa. Życzę smacznego i zapraszam do subskrypcji kanału. Cześć!